Witam, nazywam się Mateusz Borek i zapraszam na wieczorne spotkanie. Wcześniej jednak muszę przedstawić pomagającego mi dzisiaj Romana Kołtonia.
Dobry wieczór. Od dawna przygotowywałem się na to spotkanie i wprost nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka sędziego.
Zapowiada nam się wspaniały mecz dwóch znakomitych drużyn. Jedni i drudzy z pewnością dobrze odnajdą się w tej sytuacji i zafundują nam wielkie widowisko. Rozpoczynamy mecz, z którym wszyscy wiążą wielkie oczekiwania. Przed meczem z reguły trudno powiedzieć, jak się potoczą boiskowe wydarzenia. I oddaję z powrotem. Oto Cassano. Ciągle w posiadaniu piłki. Atakuje. Tak, był na pozycji spalonej. Cóż za ulga dla obrońców. Piłka stracona. Emerson. Kwadrans gry za nami. Oto Ivan Helguera. I Van Nistelrooy. Słabe podanie. Przechwyt. Larsson. Czeka na wsparcie ze strony kolegów. Znalazł miejsce do podania. Szuka wsparcia ze strony kolegów. Moim zdaniem to było celowe. Sędzia pokazuje na wapno. Rzut karny. Zawodnik faulowany nie odniósł kontuzji i będzie mógł sam wykonać jedenastkę. Mają nieprawdopodobną okazję z 11 metrów. Będzie szansa na bramkę.
Mistrzowsko zażegnał niebezpieczeństwo. Upłynęło 30 minut pierwszej połowy. Utrzymują się przy piłce. Oto Beckham. Czeka na wsparcie ze strony kolegów.
Ten zawodnik potrafi doskonale dośrodkować.
Emerson. On potrafi zagrać dobrze do środka. Oto Larsson. Szuka wsparcia ze strony kolegów. Doskonała obrona. Oto Emerson. I Fabio Cannavaro. Zdaniem arbitra wejście było nieprawidłowe. Chyba dostanie żółtą kartkę, a jednak nie. Arbiter nie wyjmuje kartonika, ale następnym razem może się już nie zawahać. Tracą piłkę. Sędzia odgwizduje koniec pierwszej połowy. Mam wrażenie, że trenerzy będą mieli o czym rozmawiać z zawodnikami. Liczymy, że drugie 45 minut będzie wspaniałym piłkarskim widowiskiem. Żaden z trenerów nie zdecydował się na dokonanie zmian. To podanie nie mogło przejść. Wkroczył i odebrał piłkę. Luis Garcia. Gerrard. Czeka na wsparcie ze strony kolegów. Podał na wolną przestrzeń na skrzydle. Próba strzału. Spróbował swych sił, ale ten strzał mu nie wyszedł.
Miał inne opcje, ale zdecydował się na samotny rajd. Chyba nie była to dobra decyzja.
Przejmuje piłkę. Doskonała obrona. Czy utrzyma się przy piłce? Niesamowite podanie. Moim zdaniem to było celowe. Karny został przyznany. Może winić już tylko siebie, a arbiter sięga do kieszonki. Zostaje ukarany czerwoną kartką za ten paskudny faul. Szansa na bramkowe otwarcie pojedynku. Stracona okazja. Strzał chybił celu.
Gdy się wykonuje rzut karny, to trzeba przekonać swój własny umysł, że trafi się do siatki.
Nadal biegnie na bramkę. Będzie okazja. Szuka okazji do strzału. Zrobili co tylko mogli, by tylko trzymać piłkę poza polem karnym. Gerrard.
I Ivan Helguera. Beckham. Upłynęło prawie 75 minut meczu. I Emerson. Piłka odebrana. Nikt mu nie przychodzi z pomocą. Dobra piłka do przodu. Widać nerwowość na ławce trenerskiej. To mógł być bardzo kosztowny błąd. Dobre przejęcie. Bardzo ważne zagranie. Larsson. Znalazł miejsce do podania. Presja na rywalu, który zmuszony został do wybicia na aut. Dobrze bita piłka może dać otwierającego gola. Gerrard! Ach, siedzi! Wreszcie zaczęli zdobywać bramki. Na niespełna kilka minut przed końcem meczu. Długo musieliśmy na to czekać. Wreszcie doczekaliśmy się pierwszej bramki.
Tak, na tym etapie to ważny przełom.
Mamy dodatkowe 2 minuty w tym spotkaniu. Zatrzymał atak. Mknie do przodu. Atak nabiera rozmachu. Może strzelać! I siedzi w siatce, gol! W pełni panują teraz nad przebiegiem meczu. W doliczonym czasie gry. Chyba, Roman, wpuścili bramkę w najgorszym z możliwych. Tłum głośno reaguje na końcowy gwizdek. Na rewanż pojadą zatem ze zwycięstwem. Roman, czy twoim zdaniem mecz przebiegał w zgodzie z oczekiwaniami?
Raczej tak, jednak nad kilkoma aspektami gry muszą jeszcze popracować.
Pora zakończyć dzisiejszą transmisję. Duże podziękowania dla Romana Kołtonia.
Doskonale się bawiłem, Mateusz. To był piękny wieczór pełen doskonałej piłki.
Mamy nadzieję, że niedługo znów się usłyszymy. Do usłyszenia.